Każda okazja jest dobra, by zachęcać dzieci do czytania, zdecydowały ełckie bibliotekarki i zaprosiły miejscowych V I P-ów do głośnej lektury bajek. A okazją była trzysta osiemdziesiąta rocznica urodzin autora baśni Charlesa Perrault. Maluchy wysłuchały opowieści o Jasiu i Małgosi, Tomciu Paluchu oraz Kocie w butach. Bajki, oprócz tego, że są ciekawe, mają psychologiczne znaczenie.
Dzieci dzięki bajkom mogą poznać bardzo wiele szlachetnych cech charakteru, docenić te cechy, bo z reguły te cechy przypisywane są dobrym postaciom w bajkach. Mogą również poznać, co to jest zło i skutecznie się w życiu tego zła wystrzegać.
Komendant Straży Pożarnej w innej roli niż zwykle przypomniał swoje dzieciństwo.
Ale lubiłem wszystkie bajki, które, które mi rodzice czytali, bardziej mama, a w zasadzie może opowiadali, bo, bo, bo pamiętam, że bardziej w pamięci mam opowiadane bajki niż czytane.
Każde dziecko ma swoje ulubione opowieści.
Bardzo lubię Jasia i Małgosię, Kota w butach.
Osoby korzystające z biblioteki najczęściej wypożyczają bajki, nie sugerując się treścią, tylko wyglądem książki. O tym, na jakie publikacje jest największy popyt, wiedzą najlepiej pracownice oddziału dziecięcego.
Zarówno po bajki teraz napisane, jak i dawniejsze. Zależy to w zasadzie od ilustracji, również dla tych najmłodszych dzieci to zależy od ilustracji, jakie są zamieszczane w książkach, żeby to było ładne, kolorowe i przyciągające.
Bez bajek byłoby nudno. Maluchy wiedzą doskonale, jaki byłby świat bez książek.
To by wtedy dzieci się smuciły.
Ale tak na szczęście nie jest i swoje beztroskie dzieciństwo maluchy mogą przeżywać z książkami.